W dzisiejszym odcinku zapraszam Cię serdecznie do rozmowy o tym i posłuchania jednocześnie o znalezieniu właściwej równowagi między pracą a życiem prywatnym i o tym, czy osiągnięcie tej idealnej równowagi jest w ogóle możliwe, czy też koniecznie wiąże się z zarządzaniem sobą w czasie, czy koniecznie wiąże się z tym, że trzeba znaleźć odpowiednią pracę, a może trzeba odpowiedzieć na zupełnie inne pytania. Zapraszam bardzo serdecznie do posłuchania tego odcinka.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Znalezienie właściwej równowagi między pracą a życiem prywatnym nie jest w żadnym wypadku nowym problemem w naszym społeczeństwie. Jednak to napięcie między tymi dwoma kwestiami zostało szczególnie spotęgowane teraz przez pandemię. A my coraz częściej zastanawiamy się nad charakterem swojej pracy, jej sensem, celem, a także nad tym, jak wpływa ono na jakość naszego życia. Badania pokazały, że w 2022 roku <laughs> rekordowa liczba osób odeszła lub planowała odejść od swoich pracodawców. Czym jest The Great Resignation, czyli ta wielka rezygnacja? To właśnie powyższe przemyślenia o poszukiwaniu sensu, celu i tej równowagi między pracą a życiem prywatnym stały się efektem tego zjawiska. Skoro jednak wszyscy ponownie zastanawiamy się nad tym, gdzie i jaka praca wpisuje się w nasze życie, spójrzmy też na jakość tej pracy i czas, który w niej spędzamy.
Łatwo jest uwierzyć, że gdybyśmy tylko nie musieli pracować lub mogli pracować znacznie mniej godzin, bylibyśmy szczęśliwsi, żyjąc pełnią hedonistycznych doświadczeń we wszystkich swoich i zdrowych, i niezdrowych formach. Nie wyjaśnia to jednak, dlaczego niektórzy emeryci podejmują pracę jako wolni strzelcy, a niektórzy zwycięzcy loterii wracają do pracy, prawda? Osiągnięcie tej idealnej równowagi między życiem zawodowym a prywatnym jest w ogóle, jeśli w ogóle coś takiego istnieje, niekoniecznie polega właśnie na zarządzaniu sobą w czasie, sposobem pracy, czy też konkretną pracą. A raczej jest to kwestia odpowiedzi na pytania, dlaczego pracujemy, czyli szukamy czegoś więcej, szukamy tego sensu swojej pracy, tego, co robimy. Szukamy odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy, jakie wartości nam są przypisane i czy praca je zaspokaja. A to z kolei oznacza poszukiwanie i zrozumienie nowych źródeł szczęścia, które być może nie są dla nas tak oczywiste, ale na które zaczęliśmy bardziej poszukiwać odpowiedzi właśnie teraz, w trakcie trwania pandemii. I próby znalezienia lepszej równowagi między życiem zawodowym a prywatnym są w związku z tym jak najbardziej uzasadnione, bo praca jest konsekwentnie związana z naszym samopoczuciem i stanowi dużą część naszej tożsamości. Pojawiają się tu szalenie ważne kolejne pytania. Czy ja mogę w pracy się rozwijać? Czy czuję, że to, co robię, ma sens? Czy pomagam innym ludziom poprzez swoją pracę? Czy jestem doceniana, doceniany? Naukowcy wykazali, że nie tylko to, że praca prowadzi do zwiększenia zadowolenia z życia i dobrego samopoczucia, ale także to, że kiedy nie czujemy tego, co przed chwilą wymieniłam, wtedy nie, że nie podnosi się poziom zadowolenia, ale bardzo silnie obniża się poziom niezadowolenia. Weźmy badanie Frederika Herzberga z 56 roku, 1956. No wiem, kilka lat minęło, aczkolwiek badanie nadal aktualne. A więc Herzberg wykazał, że poza podstawowymi narzędziami, jakie powinniśmy otrzymać w miejscu pracy, i między innymi wśród tych podstawowych narzędzi wymienił również nasze wynagrodzenie, nasza satysfakcja rośnie dopiero wtedy, gdy mamy możliwość osiągania powierzonych zadań i rozwoju. I to rośnie aż o 81%. Z kolei, gdy nie mamy tych podstawowych narzędzi, czytaj również odpowiedniego wynagrodzenia, to nie będzie oznaczało, że czujemy się w pracy ok. To niestety oznacza, że aż o 69% czujemy się nie okej, czyli jesteśmy niezadowoleni z miejsca pracy. Wniosek tutaj jest jasny. Powinniśmy szukać pracy, która da nie tylko tak zwaną podstawę, czyli właśnie wszystkie narzędzia w pracy, łącznie z wynagrodzeniem, poczucie bezpieczeństwa i tak dalej, ale także będzie dawać poczucie satysfakcji i zadowolenia. W takim razie, idąc dalej, zastanówmy się, co w miejscu pracy, które daje poczucie satysfakcji i zadowolenia, jest nam potrzebne.
W teorii autodeterminacji panów Dieciego i Ryana wynika, że potrzebujemy po pierwsze kompetencji, czyli potrzebujemy wiedzieć, co mamy robić, opanować te zadania, które powinniśmy wykonywać i uczyć się różnych umiejętności. Czytaj, powinniśmy się rozwijać. Drugi punkt teorii. Pokrewieństwo, czyli potrzeba odczuwania przynależności i przywiązania do innych osób lub grupy osób. Czyli mamy tutaj zarówno szacunek, zaufanie, współpracę, jak i, uwaga, też elementy zabawy. Trzeci punkt, autonomia, czyli chęć poczucia, że kontroluję swoje zachowanie i jestem odpowiedzialny za swoje cele. Jest to jeden z elementów, który notorycznie jest zapominany przez zarówno twórców organizacji, jak i zarządy, jak i później oczywiście schodzi to coraz niżej, coraz niżej, czyli również do menadżerów, którzy po części borykają się z tym w kontekście zarządzania swoimi ludźmi. I teraz, skoro praca wpływa na zwiększenie naszego poziomu zadowolenia z życia, czemu nie pracować non-stop? Takie zadam pytanie. <laughs> Czemu potrzebujemy tego balansu między życiem prywatnym a pracą? Po pierwsze, wpływ na nasze zadowolenie, czytaj dobrostan, ma całokształt doświadczeń, nie tylko tych zawodowych. Po drugie, nie zawsze mamy możliwość zaspokojenia potrzeb i uruchamiania tej motywacji wewnętrznej właśnie w miejscu pracy. I po trzecie, dobrostan budujemy na dwóch obszarach. Obszarze eudaimonistycznym i hedonistycznym. I te dwie orientacje badawcze mówią nam o tym, że hedonizm to jest zajęcie się szczęściem człowieka i rozumiemy to jako poszukiwanie przyjemności i pozytywnych doznań, co daje nam oczywiście wysoką satysfakcję z życia. Z kolei drugim potencjałem człowieka, to podejście, ta orientacja eudaimonistyczna to jest praca nad potencjałem, a tutaj z kolei poszukujemy sensu i właśnie tej samorealizacji, czyli rozwoju. Co ważne, zbadano, że nieobecność objawów choroby, na przykład depresji, nie jest gwarancją obecności dobrostanu. Czyli to, że nie mamy depresji lub nie odczuwamy negatywnych odczuć, to nie jest równe temu, że jesteśmy w dobrostanie. Zatem, jak widzimy, jest nad czym pracować. Co więcej, im wyższy ten dobrostan, tym lepsza akceptacja w obliczu sytuacji kryzysowych. Dzieje się tak wówczas, gdy w optymalny sposób wykorzystywane są dostępne zasoby, by poradzić sobie właśnie z tą daną kryzysową sytuacją. Rozwój psychologii pozytywnej, zapoczątkowany pod koniec lat 90. XX wieku przez profesora Martina Seligmana, przyczynił się właśnie do poszukiwania głębszego rozumienia pojęć dobre życie, szczęście, zadowolenie z życia, dobrostan.
Szczęśliwie nastąpiło przesunięcie punktu ciężkości w badaniach z czynników psychopatologicznych na poszukiwanie zasobów w jednostce i w jej najbliższym otoczeniu. Ja pracuję w tym nurcie, stąd wszystkie moje podcasty, moje newslettery, moje artykuły na blogach właśnie nawiązują do tego nurtu. Szczęśliwie dla mnie stało się tak, bo jest to bardzo bliskie mojemu postrzeganiu świata i dzięki temu mogę w swojej pracy opierać się na założeniach i badaniach prowadzonych właśnie w tym nurcie. I tak oto poza sesjami mentoringowymi postanowiłam stworzyć również taki program rozwojowy, który w nowatorski sposób podchodzi do rozwoju moich klientów. Będziemy jednocześnie spotykać się na warsztatach rozwojowych i każdy będzie indywidualnie pracował i posiadał odpowiednie zadania dopasowane do siebie, zaprojektowane w aplikacji mobilnej, też z ciągłym dostępem do mnie i do mojej wiedzy. Całość tego programu nazwałam Teraz ja zbuduj poczucie własnej wartości i oparłam go na schemacie budowy właśnie dobrostanu pani Carol Ryff. Pierwszym elementem tego schematu jest uświadomienie sobie i oczywiście później realizacja celu życiowego, który stanowi o umiejętności nas do osiągania sensu życia i realizacji zadań życiowych. Drugim punktem, którym tu będę chciała się zaopiekować i wspomóc Was, to jest akceptacja siebie. Oznacza pozytywny stosunek do własnego ja. Tu będziemy pracować na swoim ja, będziemy dużo ćwiczyć. Trzecim rozwój osobisty oznacza możliwość realizacji własnego talentu i potencjału. No i tu rozwiniemy bardzo już skrzydła. Czwartym pozytywne relacje z innymi, czyli krótko mówiąc będziemy się pozbywać toksycznych ludzi ze swojego środowiska, a jednocześnie budować pozytywne relacje z innymi. Piątym elementem będzie panowanie nad środowiskiem, czyli umiejętność radzenia sobie ze światem zewnętrznym. Zostawię to tak enigmatycznie, żeby Was zainteresować. I szóstym będzie właśnie odkrycie i zadbanie o swoją autonomię, czyli to, co już mówiłam przed chwilą, taką zdolność działania według indywidualnie ustalonych zasad. I dla każdego, kto weźmie udział w programie, będzie to absolutnie niezwykła i może nawet najważniejsza podróż jego życia. Dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam. Startujemy 5 maja. Wcześniej oczywiście można będzie kupić kurs w przedsprzedaży. Istnieje koncepcja w dziedzinie badań nad dobrostanem, wracajmy do dobrostanu, że bogate i zróżnicowane doświadczenie szczęścia jest trzecim składnikiem dobrego życia, obok właśnie szczęścia hedonistycznego i eudajmonistycznego. Ono rozumiane jest jako radzenie sobie z przeciwnościami i trudnymi sytuacjami i wyzwaniami życia. Troszeczkę już wcześniej o tym powiedziałam. Czyli Jest to tak zwana rezyliencja. O rezyliencji pisałam już kilkakrotnie w moim newsletterze, więc też zapraszam do zapisu na newsletter. I w programie Teraz Ja również będziemy opiekować ten temat. Będziemy się uczyć, w jaki sposób lepiej sobie radzić z przeciwnościami i trudnymi sytuacjami. Badacze z 9 krajów i dziesiątków tysięcy <laughs> uczestników odkryli niedawno, że większość ludzi, ponad 50% w każdym kraju, nadal wolałaby szczęśliwe życie charakteryzujące się szczęściem hedonistycznym. Jednak około 1/4, czyli mamy 25%, preferuje poszukiwanie sensu i skupiania się na życiu pełnym znaczenia. A okazuje się, że 10% osób wybiera bogate i różnorodne życie oparte na doświadczeniach. I teraz, biorąc pod uwagę te różne podejścia do życia, być może kluczem właśnie do długotrwałego dobrobytu jest zastanowienie się, czy styl życia najbardziej nam odpowiada, przepraszam, który styl życia nam <laughs> najbardziej odpowiada, czy hedonistyczny, czy eudajmonistyczny, czy właśnie oparty na doświadczeniu. Zamiast przeciwstawiać pracę życiu, myślę, że prawdziwą równowagę po pandemii należy znaleźć między właśnie tymi trzema źródłami szczęścia. Tego między innymi dowiemy się w moim programie, do czego bardzo Was serdecznie oczywiście zapraszam, a osoby, które regularnie słuchają mojego podcastu, bardzo serdecznie Wam za to dziękuję, za czas spędzony ze mną i do miłego usłyszenia i zobaczenia wkrótce.